Ważne ćwiczenie dla osób, które są typowo tymczasowo w chorobie, jak ja dzisiaj na przykład ja <coughs> musząc leżeć, ćwiczenie fajnie do umacniające, rozładowcze napięcia, co też dopomaga szybciej wrócić do zdrowia, ruchy biodrowe, jak w trakcie seksa i pozytywne, bo doskonalące nawet wolne ruchy z wdechem, najlepiej z muzyką i szybsze ruchy dookoła z różnymi układami ciała. Najlepiej oczywiście mieć ułożenie ciała z rękoma oboma skierowanymi w stronę do przodu, by dać lepsze ułożenie kręgosłupa. Miłego słuchania pozytywnej muzyki. Ja obecnie AC/DC Thunderstruck. Thunderstruck!